Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. Jest to budowa przeznaczona z myślą o sezonie szóstym gry Diablo 4. Sezon szósty rozpocznie się 8 października. To jest budowa, którą zrobiłem podczas testów sezonu szóstego gry Diablo 4. Jeżeli jesteście zainteresowani budową, to zapraszam na film. Na pasku umiejętności mam umiejętność główną, która zadaje najwięcej obrażeń. Jest to umiejętność napływ krwi. Dzięki modyfikatorom ta umiejętność przywraca mi zdrowie oraz po uzyskaniu 5 poziomów kumulacji przytłaczającej krwi mój następny atak będzie przytłaczający. Moja druga umiejętność jest to umiejętność makabry, umiejętność defensywna, czyli zamieniam się w krwawą mgłę, otrzymuję niewrażliwość oraz pozostawiam zwłoki podczas aktywności tej umiejętności. Umiejętność trzecia jest to umiejętność klątwy, czyli przeklinam wskazany przeze mnie obszar, przeciwnicy są spowolnieni i zadają mi mniej obrażeń oraz jest szansa, że ich ogłuszę na kilka sekund. Moja umiejętność podstawowa, która generuje 8 punktów esencji, jest to krwotok. Tej umiejętności uzyskuję esencję oraz jest szansa na utworzenie krwawej kuli. I teraz moja moc specjalna to jest spętanie dusz. Ta moc będzie dostępna w sezonie szóstym gry Diablo 4. Dzięki tej mocy mogę zadawać większe obrażenia, generuję esencję oraz odsłaniam wrogów na 2 sekundy. Przeciwnicy odsłonięci otrzymują ode mnie obrażenia zwiększone o 20%. Teraz moje podstawowe statystyki. Moc ataku 75 tysięcy, pancerz 892. Do maksymalnej redukcji obrażeń brakuje mi jeszcze 108 punktów, dlatego że w sezonie szóstym gry Diablo 4 maksymalna wartość pancerza to jest 1000 punktów. Moje zdrowie 4800, moja siła 611. Najważniejszy współczynnik dla nekromanty to jest inteligencja. Moja inteligencja to 2565, siła woli i zręczność. Pozostałe współczynniki. Moje odporności są wymaksowane. Premia do szybkości ataku 29,8. Tutaj powinno być więcej. Szansa na trafienie krytyczne. Moje obrażenia od trafień krytycznych to 5478. Obrażenia od przytłoczenia 7133. Moje pozostałe współczynniki.
Teraz przejdę do ekwipunku. Mój hełm to uber unikatowy hełm czapka Arlekina. Tutaj doskonalenie mi się nie udało, dlatego że powinno mi wyjść 3 razy do afiksu redukcji czasu odnowienia. W hełmie mam runy, czyli jeżeli użyję 20 razy niepodtrzymywaną umiejętność główną, w moim przypadku to jest napływ krwi, użyję w tym momencie okrzyku wojennego barbarzyńcy. Mój napierśnik to jest uber unikatowy napierśnik. Tutaj jeżeli będziecie doskonalić, powinno wyjść 2 razy do redukcji obrażeń i jednorazowe zwiększenie o 25% afiksu do maksymalnej odporności na wszystkie żywioły. Kamienie, jakie tutaj mam, to są topazy, które dają mi w sumie plus 300 do inteligencji. Rękawice to są rękawice unikatowe. Podczas testów nie zdobyłem starożytnych unikatowych rękawic. Posiadam tylko ich słabszą wersję i moc przedmiotu tutaj jest tylko 638, a nie 800. Przy udoskonaleniu powinno wyjść 3 razy do afiksu napływ krwi, wysysa krew z wrogów elitarnych plus 3 razy. Moje spodnie to są unikatowe spodnie. Również nie znalazłem wersji starożytnej. To są bryczesy krwawego księżyca. Tutaj doskonalenie powinno wyjść 3 razy do afiksu plus 2 do umiejętności klątwy. I teraz jeżeli chodzi o aspekt na tych spodniach, to tutaj ważna jest druga część tego aspektu, czyli zadaje obrażenia od przytłoczenia zwiększone o 113% wrogom dotkniętym moimi klątwami, czyli moją klątwą żelaznej dziewicy i moją klątwą zniedołężenia. I teraz już jestem na moich starożytnych, legendarnych butach. Tutaj doskonalenie najlepiej jakby wyszło raz do szybkości ruchu, raz do szansy na ogłuszenie i raz do inteligencji. Na butach mam aspekt przeklętej aury. Dzięki temu aspektowi automatycznie nakładam klątwę zniedołężenia i żelaznej dziewicy. I nałożone w ten sposób klątwy roznoszą się na pobliskie cele co 0,3 sekundy i trwają 4 sekundy poza aurą. Moja broń to jest pradziad, czyli uber unikatowy starożytny miecz dwuręczny. Jeżeli chodzi o doskonalenie, to tutaj wybrałbym zwiększenie afiksu 3 razy o 25% plus do wszystkich współczynników. W gniazdach broni włożyłem runy. Pierwsza runa, runa rytuału, że muszę przemieścić się o 50 metrów i w tym momencie użyję runy inwokacji, użyję mocy specjalnej druida petryfikacji. Mój amulet to jest starożytny, legendarny amulet. Jeżeli chodzi o doskonalenie, uzyskałem tutaj 3 razy zwiększenie afiksu redukcji czasu odnowienia. Amulet naznaczyłem aspektem wewnętrznego spokoju, czyli zadaje zwiększone obrażenia. W gnieździe amuletu mam czaszkę, czyli plus 240 punktów do pancerza. Mój pierwszy pierścień to jest Uber unikatowy starożytny pierścień, pierścień bezgwiezdnej nocy i mój drugi pierścień to jest starożytny legendarny pierścień. Jeżeli chodzi o doskonalenie, to tutaj najlepiej jakby wypadło 3 razy zwiększenie o 25% afiksu, który uzyskałem dzięki hartowaniu. To jest ten afiks krew plus 13,1% do szybkości ataku. Pierścień naznaczyłem zakrwawionym aspektem, czyli nowa wywołana przez napływ krwi rozbłyskuje ponownie po krótkim opóźnieniu i zadaje obrażenia zmniejszone o 10%. Teraz przejdę do Księgi Umarłych. Szkieletowi wojownicy ofiarowano. Wybrałem żniwiarzy i zadaję obrażenia od cienia zwiększone o 20%. Szkieletowi magowie również ofiarowano. Wybrałem kości i moje obrażenia od przytłoczenia są zwiększone o 30%. Golemy również ofiarowano. Wybrałem żelazo, czyli zyskuję premię 35% do obrażeń od trafień krytycznych. Teraz moje drzewko umiejętności. Jeden punkt przyznałem na krwotok oraz jeden punkt na wzmocniony krwotok. Z umiejętności głównych wybrałem napływ krwi. Przyznałem 5 punktów. Mam to na randze 11, czyli udział przedmiotu tutaj jest 6. Wzmocniony napływ krwi oraz paranormalny napływ krwi. Z umiejętności zwłoki makabry mam wybraną umiejętność krwawa mgła, przyznałem tutaj 1 punkt. Wzmocniona krwawa mgła i upiorna krwawa mgła. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach zwłoki makabry mam 3 punkty przyznane na Titan's Fall, czyli jeżeli posiadam umocnienie, zadaję zwiększone obrażenia dla elit o 18%. Ponure żniwa przyznałem 1 punkt i 3 punkty na paliwo śmierci, czyli po pochłonięciu zwłok zadaję o 9% obrażeń więcej przez 6 sekund.
W umiejętnościach klątw mam wybraną umiejętność zniedołężenie, wzmocnione zniedołężenie 1 punkt, z umiejętności pasywnych 3 punkty na zwiększenie obrażeń i 3 punkty na objęcia śmierci. W umiejętnościach zwłoki makabry mam wybrane tylko umiejętności pasywne, 3 punkty na nekrotyczny karapaks, 1 punkt na pogoń żniwiarza, 3 punkty na smuga cienia, 3 punkty na grozę i 3 punkty na wyniszczająca ciemność. Przyznałem również 3 punkty na makabryczne zasklepienie, 3 punkty na transfuzję, 3 punkty na krwawy przypływ. Udział przedmiotu to jest 1, dlatego mam na randze czwartej. 3 punkty na wysysanie witalności i 3 punkty na zakrzepłą krew. Udział przedmiotu 4. Uzyskałem to dzięki temu, że na amulecie posiadam plus 4 do zakrzepłej krwi. Z moich mocy specjalnych wybrałem nową moc specjalną spętanie dusz. Przyznałem tutaj 2 punkty, największe spętanie dusz i większe spętanie dusz. Z umiejętności pasywnych w mocach specjalnych wybrałem stanowczość. Przyznałem tutaj 3 punkty. Memento Mori przyznałem również 3 punkty i samotna warta 3 punkty. Z umiejętności pasywnych kluczowych wybrałem przypadłość, czyli wrogowie, na których wpływa odsłonięcie, ograniczenie kontroli lub obrażenia od cienia z upływem czasu, cierpią również na przypadłość i odnoszą obrażenia zwiększone o 15% ode mnie i od moich sług. Oraz moje umiejętności klątw zadają więcej punktów obrażeń od cienia wrogom z przypadłością i ta wartość wzrasta o 30% sumy wartości obrażeń zadawanych wrogom ograniczonej kontroli, obrażeń zadawanych odsłoniętym wrogom i obrażeń od cienia z upływem czasu. Moja premia do obrażeń to jest 276%. I teraz moje tablice mistrzostwa. W sezonie szóstym gry Diablo 4 możemy używać. W sezonie szóstym gry Diablo 4 możemy użyć maksymalnie 5 tablic mistrzostwa. Czyli moja tablica podstawowa. W gnieździe glifu mam włożony nowy glif o nazwie Eliminator. Dzięki temu zadaje obrażenia zwiększone o 10% elitarnym wrogom oraz ten glif gwarantuje mi 624 premii do wszystkich normalnych węzłów, czyli do tych wszystkich węzłów uzyskuję 624% premii. Z rzadkich węzłów, jakie tutaj odblokowałem, to rozkwit, odporność, Wiedza i Pogrzebanie. Moją drugą tablicą mistrzostwa jest tablica Kruchość. Odblokowałem tutaj legendarny węzeł, czyli wszyscy przeklęci wrogowie odnoszą obrażenia zwiększone o 10% ode mnie i od moich sług. Ta premia zwiększa się o 10% co sekundę, dopóki wrogowie są przeklęci, maksymalnie do 40% razy. W gnieździe glifu mam umieszczony glif Dominacja. Daje mi on zwiększone obrażenia od przytłoczenia oraz kiedy przytłaczam wroga, wszystkie obrażenia zadawane mu ode mnie i moich sług są zwiększone o 12% na 5 sekund. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to ochrona zdrowia, likwidacja, nieprzemijalne cienie oraz rozmyślność. Moją trzecią tablicą mistrzostwa jest tablica Krwawa Jatka, czyli zadaje obrażenia od przytłoczenia zwiększone o 70%. W gnieździe glifu umieściłem glif Esencja, czyli zwiększone obrażenia od trafień krytycznych i trafienia krytyczne zadają obrażenia zwiększone o 22% razy wrogom, którzy nie są w pełni sił. Z rzadkich węzłów, jakie tutaj odblokowałem, to strzeżone natarcie, potęga, twarda skóra i remedium. Moją czwartą tablicą mistrzostwa jest tablica Uwiąd, czyli wszystkie moje efekty wywołujące obrażenia od cienia z upływem czasu mają 5% szans na zadanie 50% dodatkowych obrażeń za każdym razem, gdy wywołują obrażenia. Szansa ta wzrasta o 2%, a premia do obrażeń o 8% za każde 60 punktów inteligencji, jakie posiadam. Maksymalnie 1200 punktów inteligencji. Moje aktualne szanse 45% i aktualna premia 210%. W gnieździe glifu umieściłem glif Kontrola, czyli zwiększone obrażenia zadawane wrogom o ograniczonej kontroli. Ja i moje sługi zadajemy obrażenia zwiększone o 20% razy większe wrogom ograniczonej kontroli. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to sunące cienie, Nieprzemijalne cienie, anatema i dominująca ciemność. Moją piątą i ostatnią tablicą mistrzostwa jest tablica Krew rodzi krew. Krwawe kule zwiększają obrażenia o 10%, maksymalnie do 50% razy na 5 sekund. W gnieździe glifu umieściłem glif Eteryczność, czyli uzyskuję tutaj premię do moich wszystkich magicznych węzłów, czyli tutaj obecnie mam dodatkową premię do obrażeń od przytłoczenia i do zręczności. Jeżeli tutaj będę miał więcej punktów, to oczywiście odblokuję tutaj wszystkie te węzły. Z rzadkich węzłów, które na razie mam odblokowane, to pokrzepienie i wzmocnienie krwią. I to by było tyle, jeżeli chodzi o tablicę mistrzostwa. Czyli jak gram tą budową, cały czas spamuję napływ krwi, krwawa mgła, tworzę zwłoki, spętanie dusz, wysysam duszę i napływ krwi. Jeżeli jestem zamrożony, używam krwawej mgły i znowu napływ krwi.
Mało esencji.
Mogę rzucić dalej zniedołężenie,
Nie jestem jeszcze gotów.
spętanie dusz i napływ krwi. Zniedołężenie na dalszych wrogów, dlatego że wrogowie, którzy są blisko mnie, są już dotknięci moją klątwą zniedołężenia i żelaznej dziewicy. Zniedołężenie, spętanie dusz i napływ krwi. Cały czas prawie spamujemy. Zamrożony jestem, krwawa mgła i napływ krwi. Spętanie dusz i napływ krwi spamuję.
Krwawa mgła, tworzę zwłoki i spamuję napływ krwi. Spętanie dusz i idziemy dalej. Spętanie dusz. Spętanie dusz po przeciwnikach. Idziemy dalej. Zniedołężenie i spamuję napływ krwi. Spętanie dusz. Przeklinam dalszych wrogów z niedołężeniem. Krwawa mgła, jeżeli mnie zamrożą. I napływ krwi. Spętanie dusz. Zniedołężenie. Spętanie dusz. I spamuję przez cały czas napływ krwi. Idę dalej. Spętanie dusz i napływ krwi. Ponowne spętanie dusz. Spętanie dusz i napływ krwi. Krwawa mgła, trwaje nieustępliwość. Spętanie dusz.
I spamuję cały czas napływ krwi. Jeżeli jestem ogłuszony czy oszołomiony, mogę użyć krwawej mgły. I to by było tyle.
Doceniam to.
Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji. Zapraszam wszystkich do mojego klanu Braterstwo Wiru. Pamiętajcie, to jest budowa przeznaczona na sezon 6 gry Diablo 4, który rozpocznie się 8 października. Do zobaczenia na następnym filmie.